Biorąc pod uwagę emocje wyczuwalne na trybunach jeszcze przed spotkaniem, dziś szykuje nam się starcie piłkarskich gladiatorów. Zapraszamy na transmisję meczu. Witamy Państwa serdecznie. Nie będę ukrywał, że trochę czekałem na ten mecz. Miejmy nadzieję, że poziom widowiska nie zawiedzie i będzie o czym rozmawiać. Na stanowisku komentatorskim jesteśmy w komplecie. Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Przed nami mecz o punkty w najbliższej naszym sercom lidze, Ekstraklasie. Jacek, co tu się dzieje na trybunach? Co tu się będzie działo na boisku?
Jakże byłoby wspaniale, gdybyśmy dziś obejrzeli otwarty pojedynek. Nie jakieś piłkarskie szachy, tylko szaloną ucztę, którą kibice będą wspominać.
To chyba nie było z premedytacją, ale wydaje się, że powinny być konsekwencje w postaci kartki. Ledwo nam się mecz zaczął, a już mamy żółtą kartkę. A to, Jacku, zwiastuje problem dla tego zawodnika i dla całej drużyny.
No nie da się ukryć, bo on będzie teraz w sytuacji sapera. Pierwszy poważniejszy błąd oznacza eliminację.
Ależ teraz piękne zagranie na dobieg. No cóż, czymś takim raczej nie zaskoczą. Drużyna gospodarzy broni najlepiej w lidze. Defensywa spisuje się wspaniale. Rzadko popełnia błędy i statystyki to potwierdzają.
Goście będą mieli twardy orzech do zgryzienia, bo grają dziś z ekipą, która nie ma sobie równych w lidze pod względem gry w defensywie.
Dobra interwencja, a przy strzałach z daleka bywa różnie. I teraz z dystansu. Próba. Nie napracował się tutaj przy tym strzale bramkarz. Piłkarze Lecha podchodzą do tego meczu z psychicznym komfortem, bo ostatnio zdołali wygrać z Cracovią. Na jaki rezultat stawiasz dzisiaj?
To było dość łatwe zwycięstwo dwa do zera i to, co warto podkreślić, na wyjeździe. Ostatnia wygrana dodała im pewności siebie, więc uważam, że stać ich na zwycięstwo także w dzisiejszym meczu.
Nadal mamy remis, ale coraz bardziej naciskają. Nieźle się to zapowiadało, ale ostatecznie ta akcja zostaje przerwana. To była próba zaskoczenia bramkarza. Gol, proszę Państwa! Zespół gospodarzy otwiera wynik derbów! Co za wrzawa na trybunach! Czekamy na odpowiedź drużyny gości.
Teraz widzimy, jak z daleka padł strzał, który zatrzymał się dopiero w siatce. Cóż, takiego uderzenia tylko pozazdrościć.
Warta wychodzi z inicjatywą. Ładnie prowadzą piłkę. Lech nie utrzymał się przy piłce. Górą do Przykryla. Piłkę przyjął Przykryl. Nie ma to jak uprzykrzyć życie rywalowi odbiorem blisko bramki. Ależ ma żelazne nerwy.
Ale zagrana niebezpieczna piłka. Jest pierwszy przy piłce. Co zrobi? Ma teraz szansę na gola. I jest! Tak jest gol! Proszę Państwa, mają teraz dwie bramki przewagi.
Ależ to była bomba. W ten strzał z pewnością włożono tyle siły, ile tylko się da. Piłka prawie przedziurawiła siatkę.
Piłkę przechwytują rywale. I to tyle z tej akcji. Sunie teraz akcja. Ciekawe, czy zobaczymy strzał, czy próbę koronkowego rozegrania. Radosław Murawski. Mało brakowało, a piłka wyszłaby poza boisko. Brawo! Fenomenalna interwencja. Świetne teraz prostopadłe dogranie. A jednak czujna obrona reaguje w porę. Mogło być niebezpiecznie. Otrzymuję teraz informację, że w meczu Cracovii mamy zmianę wyniku.
Tak jest, mamy pierwszą bramkę dla drużyny Cracovii. Obecny wynik brzmi jeden do zera, za nami trzydzieści sześć minut gry.
Bardzo dziękuję za informację. No i po ataku, dobra interwencja. Fantastycznie wyglądają gospodarze w tej pierwszej połowie, Jacku.
Zgadzam się z tobą, prowadzą dwiema bramkami i to bardzo dobrze oddaje różnicę w jakości gry obu drużyn. Mają bardzo skuteczną ofensywę, która dzisiaj wykorzystuje swoje szanse. W szatni na pewno doczekają się pochwały.
Szansa! Nie tym razem! Świetna interwencja!
Tak, już myślałem, że strzeli drugą bramkę, ale piłka nie chciała trafić do siatki. Zobaczymy, czy dostanie więcej takich okazji.
Zbyt łatwo oddana piłka. Savic. Nie udało się Warcie utrzymać przy piłce. Sędzia kończy pierwszą odsłonę gry i zespoły kierują się do szatni.
Proszę Państwa, zaczęliśmy. Przed nami druga połowa dzisiejszego meczu. Ma klej w nogach, do przeciwnej bramki coraz bliżej. Piłka dla drużyny przeciwnej. Uwaga, mocny strzał! Uwaga, musi to trafić! Dobra teraz interwencja bramkarza. Musiał się trochę wyciągnąć, ale ten strzał nie sprawił mu większych problemów.
Po tym można poznać klasę golkipera. Sprawił, że ta interwencja wydawała się łatwa.
Co za blok! Brawo! Mocne, czyste wejście. I teraz z dystansu. Próba. Bramkarz bez najmniejszych problemów. Robi się coraz groźniej. Ależ teraz rozczarowanie. Ten atak wyglądał obiecująco, a jednak spalił na panewce. Piłka przejęta. Przykrył. Bez problemu tu się urywa. Lecz nie będzie z tej akcji gola. Świetnie zachował się obrońca. W meczu Jagiellonii mamy zmianę wyniku. Przenieśmy się na chwilę do studia.
Mamy pierwszą bramkę dla ekipy Jagiellonii Białystok. Mamy w ten sposób wyrównanie na jeden jeden. Jest pięćdziesiąta siódma minuta meczu.
Dziękujemy za te informacje. Z tego może coś być. Uwaga, to jest setka! Dobre teraz zachowanie między słupkami. Mamy sygnał z ławki. Nastąpi zmiana. Ciekawe, co pokaże nowy gracz. Daleko dogrywa w pole karne. Rewelacyjna interwencja na linii bramkowej. Nic z tego. Oddalają teraz zagrożenie. Teraz okazja na kontakt. I mamy rzut rożny.
W okolice jedenastki teraz wrzuca. Nie patyczkuje się teraz, wybija piłkę. Dobrze, utrzymuje się przy piłce. Czy poda piłkę do jednego z kolegów? Sędzia widzi ten faul, ale jest korzyść. Gramy. Złapią kontakt, ale bramkarz teraz bardzo dobrze. Sztab szkoleniowy postanowił dodać trochę nowej energii drużynie. Mamy zmianę. Nie było bramkarza na linii, ale był on. No, takie strzały głową może bronić cały dzień.
Ani chwili zawahania i zatrzymuje piłkę przed linią bramkową.
Puszcza grę sędzia. Okazja! Ale nic z tego! Górą bramkarz!
To był bardzo trudny do obrony strzał.
Sędzia chce utemperować grę, więc sięga po żółtą kartkę.
Bezdyskusyjnie ma rację.
Centra w pole karne. Nie warto tu ryzykować. Wybija piłkę. Przejęcie piłki, koniec akcji. Znakomite ustawienie i przechwyt. Spójrzmy, co teraz zrobi z piłką. Wciąż jest przy piłce. Czy zaryzykuje indywidualny rajd? Mogą ruszyć z kontratakiem. Zobaczmy, jak to się rozwinie. Nici z tego kontrataku. Tracą piłkę. O, teraz podręcznikowe wejście w niebezpiecznym miejscu. Przy piłce już przykrył. Szansa na poprawę wyniku. Niepotrzebna strata piłki. Ma wsparcie, by to rozegrać. Ruszył do ataku. Chyba wie, co chce zrobić. Rzut z autu.